Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe E. W dzisiejszym odcineczku zagramy podwodne doorsy, ale w halloweenowej wersji, czyli Doors Pressure. Żartowałem, Pressure po prostu. I wbijamy na dwójeczkę.
Ciśnienie! Ciśnienie!
Wbijamy na ciśnienie halloweenowe, a wy ciśnijcie szybko przycisk subskrybuj.
Wow!
Uwaga, bo halloweenowy update to jest.
Maciek, ty...
We've received a call from the local authorities
A ktoś do nas mówi.
Tak, ktoś do nas mówi.
about the yearly skeleton rave being thrown at this graveyard, appropriately titled
O, inna łódź, kogoś innych, to pewnie ich musimy uratować.
Ja nikogo...
Graveyard.
O,
Ej!
Our objective is to reach the heart of the
nasza opłynęła.
No właśnie!
rave and shut it down, just like the
Jak wrócimy?
Dobra. The graveyard has been distracted by poltergeist.
last couple of years. Since the regularly designated team is too busy trick-or-treating with their families, you have been
Clean up it possible. I possible. Coś zostało zniszczone na graveyardzie, coś musimy...
Ale zobacz, jaka masakra, jak oni tutaj brudzą.
selected to do their job for them. Make your way to the heart of the rave and find the church.
Tutaj brudne kubki.
Ta, musimy coś tutaj zrobić na tym.
Atop the bell tower is a switch that'll let us turn the G
Zbieram wszystkie
Maciek!
back on, which should
itemy. Co?
Maciek, gdzie jesteś?
make them disappear.
Jeju, ta już mnie gubi, masakra z nią, nie?
You've been given an experimental model of the gummy light, in case it gets too dark.
No nie zostawiaj mnie w tyle!
A zostawię cię z tyłu.
Whilst you're here, if you find any loose trash, bring it up if you
Proszę, nie!
Cicho.
can.
O, znalazłam coś.
It'll save our future cleanup crew some time.
Coś tam słyszałem.
Good luck.
Maciek, weź mnie nie strasz, jesteśmy na cmentarzu!
Dobra, a poczekaj, co mamy zrobić? Coś mieliśmy zebrać, nie? Coś nam gadał takiego.
Tak, każą nam coś zebrać, ale nie... Ej, to jest labirynt cmentarny!
Ale na spokojnie, tutaj nie trzeba się stresować, tu musimy coś zrobić, coś musimy poklikać. Coś trzeba Chodź do góry, chodź do góry, Ola.
Ja już się stresuję, weź... Idę przecież, no idę!
Tutaj co jest? No skin, no skin, no organs, no muscles, no skin. Aha.
Nie ma skóry, nie ma organów,
Hopefully this guy won't
O,
to on jest
bother you.
to jest ten facet, on nas poprowadzi, co jest?
człowiekiem.
To kościotrup!
Ja się chowam.
Ale o co chodzi? Nie możemy iść dalej?
No, no nie może...
Przecież możemy. Aaaa!
Wow! Wow.
Atakuje mnie! Dawaj dalej, uciekaj, uciekaj, uciekaj przez...
Co to ma być?
Nie wiem. Wow, o co tu chodzi? Oni nam pokazują troszkę ucieczki, na lewo uciekam, dobra.
Maciek!
Nie wiem, czy dobrze uciekłem.
<laughs>
Dobra, kolejna brama. Aaaa!
Ja biegnę za tobą!
On biegnie za mną, co jest?
A ja za tobą!
Czemu on biegnie za mną? Czemu tak się... Aaaa, on chce mnie uderzyć, ja...
<laughs> Biegnij!
Biegnę. Ja czuję to, że on chce mnie uderzyć. A!
On mnie walnął, jakbyś chciał wiedzieć.
A mnie nie walnął jeszcze. <laughs>
Ja nie sądziłam, że on też pacnie mnie przez ciebie, ale okej.
Czemu on próbuje mnie trafić? Ej, no weź go!
Ej, skąd ty wiesz, że taką drogą mamy biec?
Nie wiem, nie wiem właśnie.
No
<laughs>
proszę!
Właśnie o to chodzi.
To wina Maćka!
To wina...
Wina Maćka!
Nie! Czemu za mną biegniesz cały czas i mnie ścigasz? Co ci zrobiłem?
No mnie teraz pacnął. Thank you, lady.
O nie, on mnie wyzywa i nie wiem, o co mu chodzi. Dlaczego mnie wyzywa?
On się nazywa Bonkers.
Ale super, on biegnie cały czas za mną. Dlaczego za mną?
Tak?
<laughs>
No bo złapał najpierw mnie i teraz ciebie łapie, wiesz?
A złapał cię czy nie?
<laughs> Chciałabym powiedzieć, że złapał mnie i mnie pacnął.
Aha, dobra. Ja uciekam, ja mu się nie daję po prostu.
Ja cię oglądam.
Ty mnie oglądasz, bo on cię pacnął, naprawdę?
No pacnął mnie!
Ja mu się nie dam pacnąć, dobra, ja uciekam cały czas. Co tu się dzieje? Cały czas biegnę przed siebie. Nie!
Jest blisko!
Ja wiem, że jest blisko.
Gdzie on jest? Bo te kościotrupy cię oszukały.
Aaaa! Dlaczego tu jest na czerwono, a wszystko inne jest na żółto? O coś tu chodzi?
Wow, powiem ci, Maciek, tu jest konkretnie mega epicko, nie?
Ale ja nie wiem, o co chodzi na razie. Ja tutaj biegam chyba w kółko, coś mi się wydaje, co?
Na lewo, na lewo, na lewo, na lewo!
Czemu na lewo?
Bo tam są drzwi kolejne! O! Patrzcie!
A, nie pasujesz mnie drugi raz, mam 65 życia, haha.
Nie daj się! Na lewo są kolejne drzwi w tym labiryncie okropnym. O nie, o nie, o nie, o nie!
O nie. Uuuu.
<laughs> Ej, czemu ty się cieszysz, jak on ci tak paca? <laughs>
No bo próbuję mnie załatwić, a mu coś nie wychodzi. To ja mam cały czas uciekać przed drzwi, przez drzwi, drzwi, drzwi.
No bo jeszcze... Tak! Tak, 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 tak!
Do drzwi, w drzwiach, no tak, w sumie tak. I RAVEYARD, tak, że one mają super cool imprezę, a ja uciekam super cool.
No, one się super bawią, ale no my nie za bardzo.
O, o.
O, o!
O, o.
O, o! O, o!
<laughs> I dostałem strzała, no. Ugu, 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 ugu.
Ugu, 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 jest...
Siema. Da, nie mogę być tutaj, ale ja będę tutaj. Be, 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 be. My uciekamy, szukamy właściwej bramy, a ty próbuj nas trafić.
No! Bo... Bo my tu, Maciek, nie pasujemy. Powinniśmy być kościotrupki.
No, powinniśmy być kościotrupki i ruszać bioderkami w lewo, w prawo naszymi kośćmi.
Tak! Impra dla kościotrupków. Byliśmy się tu nielegalnie.
Dawaj, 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 dawaj. Biegnij mniej więcej za mną.
Wow! Staram się, Maciek.
Chociaż ja nie jestem pewny, czy mi się uda.
Dobrze, brama!
No brama, bo trzeba bramę znaleźć właściwą. Musimy uciekać cały czas.
Wow, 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 wow! Prawie, prawie mnie dopadł, bo się zaklinowałam na żywopłocie.
A ja nie jestem pewny, czy ja dobrze biegnę, po prostu biegnę, nie?
<laughs>
Mamy w lewo, w prawo.
Maciek...
To biegniemy w lewo czy w prawo?
Ja biegnę za tobą!
Ja biegnę w prawo.
Maciek na wprost!
Wiem, widziałem, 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 muszę się zawinąć jakoś tutaj stąd teraz. A czemu on biegnie za mną, a za tobą nie?
Ajajajajaj! Maciek, potem prosto i prawo! Jak ja go słyszę!
Co to znaczy prosto i w prawo?
No zobaczysz bramę od razu.
Biegnę, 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 biegnę. On gada cały czas, że my nie damy rady.
A! Kościotrupy mi zablokowały drogę!
Nie słyszę cię.
A! Goń mnie, proszę!
Ale ja biegnę za tobą, spokojnie, ja cię widzę. Ja bezstresowo to robię, no.
Widzisz? A ja się, to czemu ja się tak stresuję?
No nie wiem, i on jest daleko, a ty się stresujesz i przecież on mnie próbuje machnąć cały czas.
<laughs> Ale ja się boję, Maciek, to jest straszne, nie!
Tamte kościotrupki nam pokazują drogę.
O! O, puściły mnie, Maciek.
This is the way.
This is away, away. Gdzie jest droga, gdzie jest droga, gdzie jest droga, gdzie są drzwi? Maciek, gdzie są drzwi?
Nie wiem.
Za mną! Mój kobiecy instynkt wskazuje drogę.
<laughs> Niezły kobiecy instynkt, jak biegnę za tobą cały czas.
O nie! Nie! Bardzo złe!
<laughs>
Au! Przepuść mnie!
Ja dałem... O, widziałem, on przebiegł przez żywopłot,
Ej, to się nie liczy, oszukujesz!
Czemu? Bo jestem już przed tobą?
Dlatego... Nie, on oszukiwał, że przez żywopłot skoczył.
A to ja wiem, w lewo.
Dobra, dobra. O nie, teraz zdajemy się na instynkt Maćka, a on jest...
Ta, nie, bo szybko zareagowałem, bo to jest ucieczka na razie, bo to cię goni.
To jest nieskończona ucieczka.
Nie wiem, ja w lewo ucieknę.
Ja idę za tobą.
To nie jest nieskończone. Coś na lewo jest, a nie, tam na lewo nie, tylko na wprost trzeba pobiec, dobra.
Biegnij, biegnij, biegnij!
Biegnę, chyba udało nam się dotrzeć, udało się uciec. Ło,
O!
on tu nie może wejść.
Do picia.
Through this tunnel. The church should be on the other side.
O, Maciek, tu są napoje, weźmy sobie je.
Just
Muszę się napić.
Ta, on tu nie może wejść.
walk around the mosh pit and shut it down.
Piciu.
Co to za hałasy?
No właśnie, ja tam nie idę.
Co jest? Tu jakaś impreza!
Impreza! Impreza moc!
Co jest?
Wow! Ale się...
Jaka gruba impreza, co tu się dzieje?
No. Echo, dawaj przez płot wbijamy na imprę!
Ty ile kościotrupów tam jest, widzisz to?
Wow! No! Ja też tam chcę być, zabierz mnie! Zabierz mnie tam!
Wow, oni są na tym koncercie, jak Tomorrowland.
No ja też chcę! Nie.
Grubo się dzieje.
Mają pałeczki jak w Oshinoko!
Ej, dużo ich jest, bardzo dużo.
Widzisz, jakie mają pałeczki świecące?
Widzę, widzę, widzę.
Wow, jakie densy robią!
It would appear that due to lazy writing, the path directly to the church
No, dobra, lecimy dalej, lecimy dalej.
Ej, ja tam chcę wejść.
is inaccessible. You'll have to take a detour through the graveyard's crypt.
Gadają, że do kościoła mamy wejść, chodź.
There's a hole in the wall that should lead directly into it.
Co? Oni na imprezie, my do kościoła.
The Raveyard. Let's go! Dobra, idziemy na dół, do kościoła.
Do kościoła.
O, zamknęły się drzwi.
Maciek, do kościoła. Tam jest impreza, ty mnie do kościoła zabierasz.
Nie wiem, o co chodzi.
Serio?
0,16. O. Czy ja słyszałem coś tutaj, że coś się porusza?
Uuu. Maciek, ja się boję, ja nie idę jednak.
A, uciekaj!
Co to jest?
Kościół, nie wiem, stonoga, stonoga jakaś.
Kościopająk, to jest kościopająk, kościopająk.
Wow! Wow, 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 dobrze słyszałem coś, co mamy tu zrobić? Dalej, do drzwi, do drzwi, do drzwi.
No.
Oj, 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 oj.
Co to za świat? Gdzie ta łódź podwodna nas zabrała?
Nie wiem, musimy uciekać, to...
Dobra. Maciek, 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 ja się boję.
Co? Przecież on jest za tobą, no co ty gadasz?
No właśnie, jest za mną, dobrze mówisz. Ej, zero.
Ale ty nawet się bezstresowo to robisz, uciekaj, biegnij za falą muzyki, która cię niesie. Szybko!
Muzyka się oddala! Za daleko od impry jesteśmy.
Jak ja słyszę cały czas imprezę, co ty gadasz w ogóle?
Bo to jest impreza w twojej głowie.
Nie!
<laughs> Tak.
Co tutaj dalej? Jakie dalej drzwi?
<laughs> Ej.
Jakie dalej drzwi?
21.
Aha, faktycznie 21. Ej, to są, bo tak, no bo to są doorsy takie podwodne.
No to są podwodne doorsy.
Uciekajmy, uciekajmy. Mam nadzieję, że żadne inne jakieś potwory nas nie będą łapać.
Ej, Maciek, a jak zrobili podwodne doorsy, to myślisz, że będą powietrzne doorsy?
Nie, mamy biec na lewo, tak jak nam pokazuje?
A! Złapał mnie! Czemu mnie złapał? Czemu mnie złapał? Ja szłam przed siebie!
Ja tu biegnę.
Do not waste our time. Get spinning.
Maciek, on mnie...
Co mam nie tracić czasu? Co tu się dzieje?
Hmm?
Czemu mnie złapał?
Oh, him? He didn't pay his tab.
Co to za...
Ale co ty chcesz ode mnie?
Co to jest?
Co tu jest? A, party drink, dobra, biorę.
Ja nie mam pieniędzy.
A nie, nie stać mnie.
Get out.
Nie.
1250?
Surprising.
Nie. Nie wierzę.
Regular drinka chciałem, proszę bardzo, proszę mi dać.
Stać cię?
No, było mnie stać, ale mi nie dał. O ty cwaniaczku.
A Maciek, kulturalnie powinieneś mi go postawić.
Dobra, to uciekam. Jesteś gotowa? Uciekamy! Uciekamy, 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 bo potwór zaraz się pojawi.
No on mnie złapał.
Uuu!
Co? Co?
Czemu on przed nami się pojawił?
Co? No złapie mnie!
Uciekaj, uciekaj, dlaczego on przed nami się pojawił?
Ja mam mało... No bo on pływa pod nami.
24?
Nie wiem, właś!
Ja też nie wiem. To 25, trzeba pamiętać.
Maciek, twoja głowa mi zasłania, odejdź.
Nie mogę, 25, 26 później.
Myślisz, że to ma jakieś znaczenie?
No nie wiem, może tak, 26 potem.
Wow! Wow, to jest super!
26 na prawo. Co jest super? Co jest super, jak nas goni? Co ty w ogóle gadasz? 26, 27, tak?
No spójrz, jakie tu są klimaty w ogóle!
There's usually a bridge up ahead, but it seems to have collapsed.
Nie mogę się rozglądać, bo mnie goni taki, wiesz, wielki kościotrup.
Make your way across the wooden board.
Tak, zapomniałam.
Door should take you to the surface.
Złapał cię?
No!
Uciekaj!
Nie mogę, ugryzł mnie raz. Dlaczego mnie ugryzł?
No mnie też! O nie!
Co tu się z deski spadłem?
Maciek! Maciek! Spadłam! Nie umiem pływać.
Ja też spadłem. Co tu się dzieje?
Ja nie umiem pływać.
Ja nic nie widzę.
Kask mi pękł! Kask mi pękł!
Nic nie widzę. Halo?
Kul, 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 kul.
Gdzie ja mam płynąć? Gdzie ja mam płynąć?
Ty możesz płynąć?
Do góry popłynąłem, no.
O!
Bardzo ciemno tu jest, ja nic nie widzę.
<gasps> Maciek!
Ja nic nie widzę. Jest bardzo ciemno tu.
To zapal latarkę!
Nie mam latarki.
No ja też nie rozumiem. Maciek, gdzie jest? O, Maciek!
O, ja cię... Jesteśmy tu... Ej, ja naprawdę nic nie widzę.
5 minutes later.
Dobra, jesteśmy w 28.
Guess you gotta
Chyba się uda nam trochę przejść.
Wow!
longer
O, u góry biega ten
Wow!
round.
kościotrup.
Trzeba go...
Trzeba biegnijmy, biegnijmy, biegnijmy. I witamy Angel, bo dobił do nas jeszcze.
Maciek, boję się... A!
Szybko, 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 szybko.
Cześć, Angel!
Biegniemy dalej, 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 biegniemy, biegniemy, biegniemy. Nic się kamienne posągi czekają na nas.
Ale...
Tu było wcześniej bardzo ciemno, a ja byłem gamoniem po prostu, a to trzeba ładować latarki da radę.
<laughs> I zapomnieliśmy... Tak, my myśleliśmy, że baterię trzeba szukać.
Tak, a tu się okazało, że po prostu tak musiało być.
O, posąg!
No, posąg tak stał, nieźle.
Wow, wow, ej!
Biegniemy, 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 biegniemy. A.
Ej, ale powiem ci klimaty.
Szybko, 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 szybko. A, prawie mnie trzasnął!
Ja jestem na hita!
No wiem, na lewo, na lewo, lewo. O, coś tutaj innego. O. Dobrze, w prawo, w prawo, w prawo pobiegłem.
Wow, to jest jakiś ołtarz?
Ja biegnę za aniołem.
Biegnij za aniołem. To doprowadzi cię do nieba.
Anioł mnie ocali. Do nieba, do nieba. Czemu on idzie? Czemu on idzie? Czemu on idzie na mnie? Czemu on idzie na mnie?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, o co tu chodzi. Biegniemy dalej, nie zatrzymujemy się.
Wow, wow!
Cały czas do przodu musimy pobiec. Ładu, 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 ładu.
Maciek!
38.
Dobrze, trzy latarki dobrze robią, nie?
Nie, no jest dobrze, bo cały czas mamy światło do, okej, odpowiednie.
Gdybyśmy o tym wiedzieli wcześniej.
O, o.
<laughs> Ej!
Tutaj jeszcze bardziej na lewo.
<laughs>
Czyli pobiegliśmy wokół, ale trudno.
Jak w doorsach. <laughs> Bo to w końcu są podwodne doorsy.
No to nawet nie wiem, to jest jeszcze pod wodą bardziej coś się działo.
Bo my jesteśmy w podzie...
O, o.
O, o.
O, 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 o.
Ja... O. Nie widzę! Nie widzę! Nie widzę!
O, jaki fart!
Maciek, co się dzieje?
Nie wiem, dobiegamy gdzieś lepiej, chyba w lepsze miejsce jakieś.
Światło! Nie ma, ale...
Znowu schody.
Światło!
Tak, chyba damy radę. Ej, co to takie duże tam?
Ja nie wiem, ale ja się obawiam o swoje 5% życia.
No to jest bardzo mało, powiem ci.
<laughs>
Na pograniczu jesteś zginięcia.
Naprawdę?
No.
Gdybyś mi o tym nie powiedział.
A bit longer of a detour than expected, but you're back to the top side. Make your way down from the hill.
Ja jestem tutaj pierwszy raz teraz, ja nie wiem, co tu zrobić.
It should lead you straight to the church.
Raveyard! Raveyard!
Dobrze!
Tylko coś nas tu będzie jeszcze czekać, nie?
Ona wie.
O, ten kościotrup przybiegł!
No nie, znowu on.
Go, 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 uciekamy, bo on goni nas znowu po całym ogródku! Ale on szybko biega.
Powiem tak, nie mam prawa na błędy. Nie mam prawa na błędy.
No nie masz prawa na błędy. Masz rację.
Angel, postaraj się, bo ja... No nie, Angel!
Aaaa! Ja nie wiem, popełnił błąd. O, o.
So close! So close!
Gdzie biega? Gdzie biega? Dwa są! Dwa są! Dwa są! Czemu są dwa? Ruzia tu padła, Ruzia tu padła.
No, tu padłam, dokładnie. A gdzie Angel?
Ja na dół potem zbiegać?
Maciek, nie wiem, gdzie jest Angel.
Ja zbiegam na dół, trudno. Angel mnie zostawił. Ja biegam na dół, ja biegam na dół. Lo, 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 lo,
Wiesz, że nawet gdybym chciała, to bym nie mogła się tutaj odrodzić?
Chyba dobrze biegnę, bo jestem coraz bardziej. Wow!
Jesteś coraz bliżej sceny. Angel weszła w nowe drzwi.
Wow, ja też.
O!
<laughs> Udało się. Wow! Ale gonią mnie dalej! Gonią mnie! Golą mnie!
Golą cię?
Impreza Impreza w kościele bez...
Nie daj się ogolić!
Wow.
Czemu spadasz ze schodów?
Maciek. Ogarnij się.
Nie, oni mnie uderzą i ja zaraz ginę i są za mną. Co ja mam zrobić? Ja mam skakać, ja mam biec.
Uciekać! Masz uciekać!
Gdzie?
Przed siebie!
Przecież one bardzo szybkie są już. O nie. I to dwa mnie gonią, przecież to za szybko jest.
Maciek, bo to są
O, wow, wow, co jest? Co tu się dzieje?
Gdzie ty jesteś?
Co tu się dzieje? Czemu taki duży kościotrup mnie tutaj łapie?
Maciek, bo ty jesteś ten.
Zniknął.
To są bodyguardy na imprezie, dlatego cię goniły.
To ten, co na kościele grał, to ten, co na kościele grał.
Well, that should be that.
<laughs> A, dzwon!
We'll send in a proper janitorial team to clean the place up.
Nie w kościele, tylko ci, co grali na koncercie tu.
They should all be gone by tomorrow. With the big guy gone,
W tym sensie.
A, to byli oni.
the airspace is safe again.
A
A
15 życia.
dobra, okej.
helicopter is inbound to bring you home.
No to i tak masz więcej, jak ja miałam.
Good work.
15 życia mam.
Ile zabierali jednym hitem?
Nie wiem. <clears throat> Nie pamiętam.
Dobra. Okej.
Success! Having shut down the discovery without incident. Udało się! Przeszliśmy!
Tak niewiele mi brakowało, tak niewiele mi brakowało, że...
Yeah! <laughs>
Nie, no znowu!
Udało się! Let's go!